Czas na wielkie emocje. Oto program, w którym troje uczestników staje do walki o fortunę, a o część artystyczną zadbają nasi prowadzący Izabella Krzan i Rafał Brzozowski.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Dzień dobry. No, jak widać, prowadzący Koło Fortuny dojeżdża do pracy samochodem i ma najlepsze miejsce parkingowe w samym studiu.
My name is Jeff.
Cześć.
No wiesz co, dlaczego tutaj siedzę, wiesz, zastanawiasz się nad tym, to już ci tłumaczę, bo ja po prostu uwielbiam śpiewać w samochodzie, jak jadę sobie, wiesz, i tam da, da, da.
No to może podzieliłbyś się swoim talentem i zaśpiewał coś dla nas wszystkich. Co ty na to?
Jeżeli tylko Airband mi podegra, proszę bardzo.
ZDW, ZDW. Jebać psy to zasada. Frajer już zagania, to przeładowuje gnata. Jazda z tematem, bandyckie życie. Ćpanie, jebanie, latanie pod krycie. Znów o tym samym, chuj mnie obchodzi. Jebać policję, tylko Bóg sądzi. Ziomkiem bita piona, szmaty chować do wora. Społeczniaki mówią, że margines, na was bijam kora. Jarecki na trapach, kobita facjata. Chcesz, zatańczymy ratatatatata. Uliczna gwara, tu napierdala.
Dzięki wielkie, Airband, dziękuję publiczności. To fajnie, że wam się podobało, bo tę piosenkę dzisiaj trenowałem rano pod prysznicem, tak mi się przypomniała, wiesz?
Get the f out of here!
Nie, nie, wiesz co, lepiej nie, bo zależy nam na wysokiej oglądalności, więc.
O, jak zawsze skromny Rafał Brzozowski.